Cześć wszystkim! Z tej strony Jakub Martewicz i jego skrzypiące krzesło. Ja jestem autorem komiksowym, twórcą takich postaci i komiksów jak Henryk Kaydan, The Terminus Project, Eurydyka czy Kocia Planeta. A to jest kanał Komiksowa Nawijka, na którym ze skrzypiącego krzesła, ale uwaga, obrotowego, nawijamy z szybkością błyskawicy i lotnością pędzącego kamienia o komiksach od strony artystycznej komiksowej kuchni. Więc jedziemy dzisiaj z koksem, z komiksem Batman KNIGHTQUEST i zanim zaj-, zaj-, zajrzymy do tego Bad Boya, ja bym tylko chciał Wam powiedzieć, bo widzę, że jest parę życzliwych osób, które zaglądacie tutaj i też nie znacie mojej twórczości, czy w ogóle nie wiecie, jakie ja podejście do komiksów reprezentuję czasami i dziwi Was to, że ja nie prezentuję tutaj pełnych recenzji czasami, że dlaczego ja nie omawiam fabuły komiksów i tak dalej, więc jeszcze raz powiem, że ten kanał to nie jest kanał z recenzjami. Recenzji jest pełno. Ja się nie czuję kompetentny do robienia jakichkolwiek recenzji. Co więcej, ja nie chciałbym robić żadnych recenzji. Ja się do tego w ogóle nie nadaję i ja tego celowo nie robię. Ja po prostu przedstawiam tutaj to, co mnie się podoba w komiksach. Staram się zwracać uwagę na pewne takie smaczki rysunkowe, czy na jakieś takie aspekty historyczne, czy też czasami umieszczać komiksy w szerszym kontekście. A przede wszystkim staram się nawijać o tym, co mi się podoba i mam nadzieję zarażać też Was tym entuzjazmem, który ja osobiście mam do tych komiksów. Jeśli już jakiś z tych celów osiągnę, no to byłoby super. Więc i to tyle. To, to jest o wiele także skromniejszy kanał niż recenzje. Jest wielu recenzentów, którzy na pewno Was zadowolą, jeśli szukacie odpowiedniej, krytycznej analizy. Ale to nie tutaj. To jest nawijka, a nie analiza. Ok? Ok. Jedziemy z koksem. To jest Batman KNIGHTQUEST The Search, tomik wydany przez D C i poprzednie też są na tej nawijce, więc jeśli nie widzieliście, to warto spojrzeć, zacząć od poprzednich, ale myślę, że słuchajcie, kto nie zna tej sagi? Jeśli ktoś nie zna, to niechaj od razu pobierze do najbliższej biblioteki czy sklepu, a mnie da święty spokój, a potem sobie dopiero do tej nawijki wróci, bo warto, ale myślę, że większość z nas zna, e, więc tutaj, słuchajcie, wszystko to, co jest w tym tomie, było w T M Semic. Tak mi się wydaje. Jeśli się mylę, to mnie poprawcie, ale tak mnie pamięć wzrokowa nie myli, to tak było. I tutaj ciekawostka od razu, całość zaczyna się od Justice League Task Force. To jest taka obskurna seria, nie mam w ogóle żadnych oryginalnych numerów tego. Prawdę mówiąc, gdyby nie KNIGHTQUEST, to pewnie nie wiedziałbym w ogóle o jej istnieniu, bo tych serii Justice League to było też sporo, one wszystkie jakoś to nigdy chyba nie wypalało, a przynajmniej nie wiem jak w Stanach, jaka była percepcja, ale myślę, że te wszystkie takie właśnie J L A w latach osiemdziesiątych i na początku lat dziewięćdziesiątych zwłaszcza, to, to były takie drugoligowe jednak te, te, te serie. Może dopiero gdzieś tam się to zmieniło z nadejściem tych filmów D C, z nadejściem Jima Lee, trochę bardziej ostatnio, ale Kiedyś jednak mi się wydaje, że Justice League była gdzieś tam na, bardziej na, na obrzeżach tych komiksowych zainteresowań. To nie były najlepiej sprzedające się serie, z tego co wiem, więc próbowano, próbowano jakieś tam spin-offy robić i tak dalej, ale no zobaczcie, no kto tutaj występuje. Nie można powiedzieć, że jakieś pierwszoplanowe charaktery, może z wyjątkiem Green Arrow jako jedynego kolesia tutaj. No ale dobra, Michelinie, ale uwaga, Michelinie nie, on tu nic nie robił. Patrzcie, Dennis O'Neil jest writerem, więc ta okładka musiała powstać przed, przed pewnie może nawet napisaniem samego komiksu. Kto wie, ciekawe, nie? Zobaczcie, Michelinie, Velluto i Albrecht, a tutaj jest Dennis O'Neil writer. Michelinie niczego nie robi, więc skąd ten Michelinie? No ale dobra, Denny O'Neil nieodżałowany, oczywiście wielki pisarz i redaktor, też Batmana wieloletni, mm, związany z D C głównie. No, bardzo fajne te scenariusze są. Ja przypomniałem je sobie niedawno, tak z grubsza, i naprawdę Denny O'Neil, myślę, że obok Chucka Dixona to jest jeden z takich dwóch filarów Batmana lat dziewięćdziesiątych, a zwłaszcza tej sagi Knightfall, jeden z jej architektów. Myślę, że Doug Moench jest gdzieś mniej tym, mimo że też jest znakomity taki rysownik se-, seryjnych komiksów, to jednak gdzieś tam, jak dla mnie, to jest on trochę mniej charakterystyczny. Natomiast właśnie taki Dixon i, i O'Neil, Dixon i O'Neil to są, to są writerzy, którzy najbardziej gdzieś tam u mnie rezonują. Ale O'Neil to jest jednak klasa wyżej niż Dixon, myślę. I, i on też, no i bardzo konserwatywne są te scenariusze takie, e, bardzo fajnie poprowadzone, wszystko wiadomo, o co chodzi, nie ma żadnych tam za bardzo skróciaków. Oczywiście jest to komiks, wiecie, z Batmanem, więc tu się nie ma czego spodziewać jakichś fajerwerków, ale, no, ale na pewno jest to porządnie poprowadzona historia, wszystko wiadomo, o co chodzi i też fajnie narysowana. Sal Velluto to jest ziom, to jest Włoch, z tego co wiem, tak zresztą wskazywałoby nazwisko, no ale on właśnie głównie rysuje dla Marvela i D C, gdzieś tam mi się wydaje, że gdzieś w latach osiemdziesiątych czy dziewięćdziesiątych zaczynał, tu i ówdzie jego nazwisko się przejawiało. To, co ja wyciągam z tych rysunków, to to, że są e, spoko. Jestem bardzo zadowolony z, z, jakby z całości. Zawsze mi się to podobało, nawet za czasów T M Semic nie ma się to za bardzo do czego przyczepić. Jest to, mi się wydaje, nawet interesujące na tle tych innych artystów wtedy tworzących. Jest to trochę takie dosyć dokładnie wyrenderowane przez Inkera, którego nie znam, tego Albrechta, którego w ogóle nigdy o nim wcześniej świadomie nie słyszałem gdzieś. Ale o, tu i ówdzie zdarzają się też różne takie bajery, trochę takie designerskie, ale nie jest to zrobione z przesadą, jest to, myślę, zrobione ze smakiem, też ten rendering nie jest, nie przeszkadza, tak jak na przykład miało to miejsce w przypadku Michaela Netzera, który, którego to było naprawdę w kiepski, to na, tam naprawdę się działo nieciekawie. Tutaj jest może trochę do tego blisko, bo mamy tutaj bardzo dużo takiego cross-hatchingu, który mógł, mógłby trochę wyewoluować, gdyby Inker był nieco bardziej skierowany w kierunku takim, mm, czy ukierunkowany na to takie wczesne image, czy, czy właśnie tego Marvela z lat dziewięćdziesiątych, no to mogłoby to gdzieś niebezpiecznie wyewoluować w parodię, ale, ale tego, to się nie dzieje. Tu ciągle jest dużo szczegółów, natomiast ten rendering nie, nie jest taki overpowering, to, to nie zabija tego całego smaku, więc spoko, bardzo przyjemnie mi się to przegląda i, i, i bardzo to lubię. Tu już poprawnie by O'Neil, Velluto i Albrecht.
No, tutaj nie będziemy tego za bardzo omawiać, bo nie ma za bardzo o czym, ale, ale naprawdę jest to kompetentne. Zobaczcie, że zobaczcie na te psy, zobaczcie na te twarze, tu gdzieniegdzie pewne skróty, ale one wszystkie działają, także spoko. Bardzo, zwierzęta w ogóle jest bardzo trudno narysować, więc szacun dla Velluto, który tutaj radzi sobie z tym wyśmienicie. Zwłaszcza w czasach, kiedy nie było wujka Google'a, gdzie mogłeś, wiecie, wpisać atakujący pies i zrobić sobie atakującego psa dosyć szybko, sobie zwizualizować, wiecie, pysk, wszystko. To tylko to było naprawdę wyjątkowo trudne wtedy, gdzie no, oni musieli się posiłkować zdjęciami, czy jakimiś archiwaliami, czy po prostu, wiecie, ktoś miał książkę ze zwierzętami i, i dopiero z niej to robił. Ale tutaj fajnie to działa. Tu mam małe zastrzeżenie do tego, zobaczcie, te kły, gdyby on je zostawił białe, byłoby lepiej, gdyby te zęby były białe. To jest typowy palec grzebalec, który zaszedł za daleko. Miałem takiego czuja, bo nie zwróciłem na to uwagi wcześniej, dopiero teraz na to patrzę, ale miałem takiego czuja, że ten inker jest trochę taki, trochę, trochę gdzieś w kierunku tego, tego image'owego cross-hatchingu bez, bez granic się gdzieś, gdzieś wymyka. I to jest przykład, kiedy nie powinno się już czegoś robić, a znaczy przynajmniej takie jest moje zdanie, że to lepiej by wyglądało jako białe, bo wystarczająco dużo już jest tego futra, tu jest fajna czerń, wszystko działa wyśmienicie, ale gdyby zdecydowano się zostawić te kły bez tego hatchingu, to, to byłoby moim zdaniem jeszcze lepiej. Także trzeba wiedzieć, kiedy przestać. To jest też lekcja dla każdego rysownika i dla każdego komiksiarza. Tutaj widzę jakiś albo błąd w druku, albo te parę stron gdzieś było inkowane przez kogoś innego, może gdzieś w pośpiechu. Jest to trochę inne od pozostałych stron. Ciekawe. Może jakiś ghost inker, albo może po prostu jakiś hiccup w druku, czy coś. Ale generalnie wygląda to bardzo atrakcyjnie. Myślę, że taka fajna to była też odmiana. Ja pamiętam, jak w T M Semic czytałem tę historię, to też mi się podobało. Bardzo solidny rysunek, fajnie poinkowany, bardzo kompetentny, nie ma żadnego problemu z postaciami, wszystko działa. No, także super. Bardzo taka fajna odmiana. Ciekawe, na ile numerów poszła ta seria. Przyznam, że nie sprawdziłem przed nawijką, ale, ale gdybym miał łykać jakieś back issues, to kto wie, może bym sobie tam spojrzał na te przygody tego Green Arrowa i spółki. E, dobra, no słuchajcie, jedziemy dalej. The Hood by Alan Grant and Bret Blevins. Okładka Briana Stelfreeze, e, jak zawsze fajna i na propsie, ale uwaga, zobaczmy, jak ten Bret Blevins sam się tuszuje, bo ostatnio mieliśmy okazję patrzeć na jego takich inkerów, trochę tam ponarzekałem, a dzisiaj nie będę narzekał, postaram się nie narzekać. O, fajny bajer, zwróciłem na to uwagę, zobaczcie, to, te, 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 jak, jakby to powiedzieć, ten brud czy co, to, to nie ma racjonalnego uzasadnienia, nie? To jest taki czysty bajer, który ma nam oddać tylko jakiś klimat rysunku. On jest osiągnięty strzelaniem jakiejś szczoteczki czy pędzelka z tuszem w kierunku strony. I tu jest też ciekawy bardzo zabieg, ja muszę to też sam wypróbować, bo zobaczcie, O ile kontrast przechodzi jakby z góry na dół i na dole ten rysunek jest lżejszy, co fajnie podkreśla jeszcze tutaj ciężar tego dachu i jakby to, że on tak strzeliście idzie do góry, to jeszcze jest tu taki fajny jeden bajer, mianowicie tutaj on strzelał tuszem, widzicie, a tutaj sobie korektorem robił na dachu, żeby te, żeby te jakby plamy były białe. Ciekawy zabieg, musiał po prostu raz umoczyć w tuszu pędzelek, a potem musiał, czy szczoteczkę, a potem musiał moczyć ją w korektorze. Myślę, że to jest fajny zabieg, który, którego ja nigdy, przyznam, nie przyszło mi do głowy, żeby zmiksować te dwie rzeczy, a on tutaj fajnie się sprawdza. Także spoko. Moim zdaniem nie najlepiej oddaje może mgłę, ale, ale działa jako taki, wiecie, coś się dzieje na tym rysunku, bo gdyby on go zostawił bez tego, no to byłoby to trochę, może trochę bardziej nudne, mimo tego, że jako rysunek to działa. Ale Blevins jest autorem znakomitym. Ja myślę, że tutaj go, może też goniły go trochę deadline'y, kto wie, bo zobaczcie też, ile jest tutaj takich shotów, zwróciłem na to uwagę, samych twarzy, o, gdzieś tutaj ten Batman, to nie jest rzecz, która by, wiecie, zajęła tu... Wiecie, to jest bardzo trudno powiedzieć, ile ogólnie plansza zajęła, ile zajęło rysowanie planszy po samym efekcie, ale ja tak mniej więcej znając te triki różnych komiksiarzy, to jednak no, co innego jest narysować taką planszę, gdzie mamy kilka naprawdę takich skrótów, skrótów, a co innego jest narysować, wiecie, stronę, która ma, no choćby tę, gdzie jest dużo walki, nie? W miarę, relatywnie jak na Blevinsa dużo walki. Gdzieś tu widzę może, a sprawdźmy, czy to nie było dwa twice a month, ale wydaje mi się, że wtedy już tego nie robiono. Nie, nie wiem. A nie, je, uwaga, widzicie? Yy, serio nie sprawdziłem wcześniej, ale znowu jest late Nov dziewięć trzy. Więc może to było twice a month, dwa razy na miesiąc i stąd to się, słuchajcie, brało, wiecie? To widać, że to jest mniej paneli na stronie, gdzieś tu musiano cut corners, gdzieś tu musiano szukać tego czasu i to, to była zmora, widzicie? Dużo cieni, dużo czerni, bardzo oszczędna kreska przekazująca to, co mamy przekazać. Blevins tuszuje sam siebie i myślę, że to działa, lepiej przynajmniej niż niektórzy inkerzy, jak na przykład Bob Smith z poprzedniego tomu, ale takie przynajmniej mam wrażenie, ale, ale, ale widać, no tutaj nie, tu gdzie, gdzie trzeba stosować, to, to są stosowane różne triki, ale wydaje mi się, że tam parę stron faktycznie wskazywałoby na to, że gdzieś tu i ówdzie, o, gdzieś tu i ówdzie są pewne uproszczenia, ja bym tak powiedział, dużo takich e, zbliżeń na twarz, mm, świadczy moim zdaniem o tym, że gdzieś tam szukano tego dodatkowego czasu. Bardzo fajny kolor tutaj. Zobaczcie, jaki nieoczywisty wybór. Adrienne Roy. E, upewnijmy się tylko, czy to ta nieodżałowana Adrienne Roy ciągle tutaj nakładała kolory. Tak jest. Bardzo nieoczywisty wybór. Pomarańczowy, fioletowy, niebieski, tu jakiś czerwony jeszcze najechany. Ciekawe, jak osiągnięto ten efekt, bo on najeżdża tutaj na to, ale kolor jest inny. Jestem ciekaw technologii, która by za tym szła. Podobnie zresztą jak tutaj. Bardzo nieoczywiste wybory. Tego się możemy uczyć. Słuchajcie, bo taki soczysty zielony, nieco słabiej zielony plus czerwony, pomarańczowy, to naprawdę nie są oczywiste wybory. Do tego trzeba mieć, e, no chciałem powiedzieć jaja, ale do tego trzeba mieć naprawdę wielki talent, e, żeby, I myślę, że tutaj właśnie no już nieżyjąca Adrienne Roy e, pokazywała bardzo często klasę w takich sytuacjach. Naprawdę świetne wybory. Aż sobie zapiszę tą stronę gdzieś, bo to, to jest rzecz, do której ja nie widzę tego na co dzień w komiksach, wiecie? Nawet tych starych, ani nawet tych nowych, które gdzieś wracają do tych, do tych ograniczeń, które celowo się wraca dzisiaj do tych ograniczeń, które kiedyś prezentowały te stare palety kolorów. Więc to jest naprawdę ciekawa strona, wyróżniająca się spośród innych. O, zobaczcie, tu od razu widać kontrast powrotu do normalnego, jakby do normalnego vibe'u, a, a tu te kolory są bardzo dziwne, ale one działają, one są, one są moim zdaniem świetne. Dobra, jedziemy dalej. Tutaj mamy już, widzicie, trochę więcej tych uproszczeń takich, te naprawdę kompozycja jest, myślę, że świetnie Blevins to jest naprawdę wytrawny rysownik, on sobie świetnie radzi z tymi wszystkimi takimi niuansami anatomii i, i bardzo dużo ruchu tutaj jest na tych planszach, więc absolutnie nie ma co narzekać, ale widać tutaj, że, że gdzieś tam pewnie się troszeczkę spieszono. Dobra, tu następny, to na co warto zwrócić uwagę, to znowu ta okładka tego Steel Freeze, Steel Freeze'a. Świetne są te okładki. Ka- każda inna, każda fajna. To był taki dodatkowy bajer, który zawsze mi się podobał w serii Shadow of the Bat, a przynajmniej w tych początkowych kilkudziesięciu numerach. Dobra, tutaj mamy Steve George na inkingu. A, szczerze mówiąc, nie widzę wielkiej różnicy między samym Blevinsem. Tam gdyby mi ktoś tego samego Blevinsa pokazał, to też bym tam pewnie miał problem, żeby powiedzieć, czy to on tuszował, czy nie. Ci wszyscy inkerzy trochę tuszują go podobnie. Może, może tu widzę nieco prostszą linię, gdyby tak ktoś mi przystawił pistolet do skroni i zapytał, to bym pewnie powiedział, że ta jest nieco bardziej oszczędna w inkingu, ale, ale widząc, jak Blevins tuszuje sam siebie, myślę, że tego pencilingu nie ma aż tam tak dużo. Ciekawe, czy to jest copy-paste z tego poprzedniego? Zobaczymy. Nie. Nie, wydaje mi się, że może gdzieś tam szkic jest podobny, ale zresztą nie jest to rysunek aż tak bardzo skomplikowany, żeby wymagał jakiegoś copy-paste'u pewnie. Znowu dość dużo, dość dużo takich dosyć prostych rysunków. No, nie ma tutaj aż tylu tych szczegółów, które widzieliśmy w tym inkingu poprzednim, u Sala Velluto, w tym, tym Justice League. Ale jak dla mnie to działa. Wolę kompetentną prostotę sto razy niż gdzieś tam jakiś, wiecie, cross-hatching bez sensu, który przykrywa niekompetencje rysownika. Blevins nie ma co przykrywać, tutaj tylko trzeba się modlić o to, żeby inker był spoko, bo, bo, bo jednak on jest trochę jak Romita Junior, Bret Blevins. Romita Junior też ma tak, moim zdaniem, że dużo zależy od tego, jaki inker się akurat nim zajmuje i inker może dużo spieprzyć albo dużo jakby podciągnąć też do góry. Ciekawe efekty są, ja nie wiem, jak to osiągano, Na, nakładano jakąś folię czy co.
z innym kolorem. To mi się wydaje najbardziej prawdopodobne rozwiązanie, wiecie, że robiono jakby dwa arty, jeden był oryginalny art, a potem jakaś folia czy dodatkowy art z, z, z tym drugim rysunkiem i pewnie jakoś tam w procesie kolorowania czy w procesie komponowania tych oryginalnych, oryginalnych plansz razem z kolorami i tworzenia matryc robiono to jakoś tak jakimś, jakimś sposobem na pewno. Tylko dokładnie jakim przyznam, że nie wiem, ale ciekawe. Dzisiaj oczywiście można to osiągnąć za pomocą, wiecie, programu graficznego, bez problemu dwie warstwy się zrobi, jedną się pokoloruje na inny kolor, drugą się zostawi w oryginale i, i mamy, nie? Także dzisiaj to naprawdę można osiągnąć bardzo prosto i powiem Wam, że zachęca mnie to, żeby samemu spróbować. Też ciekawy efekt warty <clears throat> eksperymentu. O, znowu Shadow of the Bat. <clears throat> Tym razem już jedziemy z miesiąca na miesiąc. Trudno jest, słuchajcie, powiedzieć. Tak jak mówię, taka hipoteza, trochę gdzieś tam widziałem, może jako, nie wiem, może mi się trochę z doświadczenia już, ja dosyć widzę to mniej więcej, ile kto, ile kto jakby gdzieś tam w porównaniu do swoich innych prac <clears throat> poświęca uwagi komiksowi, mówiąc tak ogólnie, ale znowu tu też różnie może być z tymi deadline'ami, przecież nigdy nie wiemy, co tam twórca robi, więc Blevins to też nie jest artysta, który jest jakiś przesadnie hojny, raczej jest to artysta bardziej oszczędny, więc tutaj może być różnie, aczkolwiek taki jest takie coś, że jak widzimy bardzo dużo twarzy, widzicie jakich skrótów, tu nie ma pełnych postaci, to naprawdę można podejrzewać, że gdzieś tam tego czasu szukano. Ale i tak fajnie to działa. Blevins ma bardzo fajne pomysły, taki jest bardzo dynamiczny, bardzo, bardzo z ręki, bardzo taki sprawny, więc to naprawdę nie ma problemu, że gdzieś tu i ówdzie jest trochę nieco więcej skrótowo. Ja, ja w tym nie widzę żadnego problemu. To by gorzej działało, gdyby rysownik był mniej kompetentny. Oj tak, gdyby zajął się tym jakiś naprawdę drugo-, trzecioligowy penciler, to, to myślę, że to, to jest bardzo ryzykowne. Wtedy nie, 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 ta strona nie miałaby się na czym podeprzeć. Ale, ale jeśli mamy Blevinsa, który, zobaczcie, tutaj tu i ówdzie stosuje jakieś fajne kąty, tutaj też to wszystko żyje u niego, te, te, te ciała, ta anatomia to jest coś, co naprawdę fajnie przedstawia rzeczywistość, więc akurat nie ma z tym takiego wielkiego problemu. Fajnie też zobaczcie, jak działa ten ciężar Bruce'a zawsze, który się tutaj przebiera za tego angielskiego hrabiego chyba, z tego co pamiętam. I on też zawsze się podpiera na tych, na tych laskach, czy... Także to zawsze u niego też fajnie ten ciężar działał, to mi się podobało. To ciężar w komiksie jest w ogóle bardzo trudno oddać, a Blevinsowi się to naprawdę fajnie udaje. Okej, tutaj już jedziemy w serię Batman Legends of the Dark Knight i okładki też podobne do Steel Freeza, ale uwaga, to jest już Norm Breyfogle. Nieodżałowany też już Norm Breyfogle, zobaczcie, ile tych ludzi już nie ma też z nami. Powiedziałem, co wiedziałem, no ale takie życie niestety. Ale fajna okładka, też fajne, ciekawe to jest, jakieś są kredki czy coś, czy może trochę farby. Fajna, bardzo interesująca, taka bardzo lekka, też świadcząca o tym, jak bardzo zwiewnym, jak bardzo takim wrażliwym też artystą był Breyfogle. Mówię wrażliwym, jeśli chodzi o kreskę taką, naprawdę potrafił to, może, za, o, wiem jakie jest dobre słowo, subtelny. To jest bardzo subtelna okładka.
Świetna. Breyfogle był geniuszem. Naprawdę świetne, świetne rzeczy. O, i tutaj ciekawa rzecz. Ron Wagner jest na pencilingu i on mi się wydaje jeszcze wróci w jednym chyba numerze tego mm, Legends. Tak mi się, tak sobie przypominam, ale już z innym inkerem. I to, co czyni moim zdaniem tego mm, zioma tutaj, Rona Wagnera, nader interesującym, to jest właśnie inker, którym jest Ron McCain. Nie za bardzo mi znany, tu i ówdzie się przewijał, ale tutaj nadaje takiej naprawdę wczesno-bisleyowskiej kreski, do te, nadaje takiego wczesno-bisleyowskiego klimatu na to. Bardzo specyficzna kreska, trochę a la Bill Sienkiewicz, trochę a la Sal Buscema. Moim zdaniem bardzo to działa. Ja bardzo lubię taką krechę. Nie chcę powiedzieć Klaus Janson, bo Klaus Janson to jednak nie to, ale Klaus Janson to jest jednak już coś innego, ale, ale taka też właśnie dosyć, dosyć mało, że tak powiem, ta kreska jest ułożona, ta kreska jest bardzo taka dzika, trochę a la wczesne lata dziewięćdziesiąte, ten Robin to trochę nie przypomina Robina i tak dalej, ale Ron Wagner jest kompetentnym artystą. On, ja go pamiętam z różnych komiksów, w Polsce też wydawanych i przede wszystkim ja go pamiętam z takiej, z takiej serii, no nie, nie chciałem powiedzieć miniserii, ale to była seria Morbius, wydana w tej, w czasie, kiedy wydawano tych wszystkich Synów Nocy, tam był Night Stalkers, Ghost Rider and ten, and Blaze, Spirits of Vengeance i paru innych. I on tam właśnie rysował Morbiusa i to był moim zdaniem jeden z najlepiej narysowanych tych komiksów wtedy. Oprócz Spirits of Vengeance, który rysował Adam Kubert, mi się wydaje, a tam już w ogóle parę numerów Ghost Ridera tuszował sam Joe, więc tam naprawdę się działo w tych Synach Nocy graficznie, momentami. Jak było dobrze, to było dobrze. Muszę do tych Synów Nocy wrócić. Mam ich w oryginale, te wszystkie zeszyty, tam były jakieś plakaty zafoliowane, cudawianki wtedy i to wtedy też się fajnie, fajnie się to jakby była na to moda. O. Ale mówię, to bardzo mi się podoba ten, ten styl. Był to oryginalny inking i taki, który nawet do dzisiaj działa. No i to jak mówię, Ron Wagner to jest pro, ym, kompetentny artysta. On zresztą z tego co pamiętam skończył szkołę Joe'ego, czy by, przynajmniej uczęszczał do szkoły Joe'ego Kuberta, bo tam kto skończył, to skończył. Nieważne. No w ogóle za dużą wagę przywiązujemy do jakiejś tam, wiecie, kto coś skończył i kto to ten. Ja się też z tym czasami często spotykałem, że no to Martewicz widać, że nie rysuje komiksów, że nigdy nie skończył szkoły rysunku. No dobrze, so what? Nie potrzeba kończyć szkoły rysunku, żeby rysować komiksy. To jest takie, u nas jest takie myślenie, że słuchajcie, że na wszystko można mieć certyfikat. To jakby, tak jakbyśmy żyli ciągle za komuny, że, że, że jak ktoś nie ma papierka na coś, to nie może się tym zajmować. Jakieś takie myślenie, nie wiem, urzędnicze, jakieś pruskie, nie wiem skąd to się bierze, Holender. Z góralszczyzny, <laughs> ta nowa mowa. Nie wiem naprawdę skąd, nie no, joke, bad joke, ale naprawdę e, słabe to jest takie coś. Wiecie, powinno się patrzeć na efekty, a nie na to, co tam kto ma na jakiś papier a, albo coś. E, I co wiem, i to jest u nas taka przywara, moim zdaniem, dosyć bardzo polska niestety, że my jesteśmy gdzieś ciągle w swojej masie, mamy takie coś w głowie, o to ktoś ma, czy te kompetencje są potwierdzone, czy aby na pewno. Ja też czasami jak, słuchajcie, a, dużo by o tym gadać, ale no w każdym razie nie przywiązujmy do tego zbytniej uwagi, bo to e, Ron Wagner po szkole Kuberta, wielu innych artystów jak Tom Mandrake i tak dalej po szkole Kuberta, ale wielu innych też, którzy są po szkole Kuberta i różnie tam im szło. A wielu artystów, którzy nie byli po żadnej szkole i uczyli się rysować sami i zobaczcie też, jaki sukces czasami, a czasami brak sukcesu. Także to jest różnie, nie ma co tego fetyszyzować. Nie uważam, żeby istniały jakieś, słuchajcie, twarde kryteria na to, kto może rysować, a kto nie może rysować, a kto powinien, a kto nie powinien. To są jakieś rzeczy zupełnie z przeszłości, zupełnie mi obce. Okej, dobra. Dalej cover art by Norm Breyfogle. E, fajne są te okładki Breyfogla. Nawet bym powiedział, że bardziej mnie przekonują niż te Steel Freeza. E, są świetne, a w podobnym stylu trochę. Może, może, może ten sam vibe chciano tutaj osiągnąć. No w każdym ale Breyfogle też nie był od tego, żeby sobie od czasu do czasu pomalować. Jest jeden special z Batmanem, pamiętam, chyba z Ra's al Ghulem. E, miałem, widziałem kiedyś oryginalne plansze do tego, dosyć dużo tego było na sprzedaż swego czasu. Mm, ale no, on też często malował okładki, także spoko. Tutaj Eduardo Barreto. O Eduardo Barreto sobie już powiedzieliśmy kilka razy, także nic nie będę tutaj za bardzo gadał, oprócz tego, że to jest świetny oczywiście rysownik, legenda, bardzo kompetentny, super. To co mówię, to czego mi może czasami w nim brakowało, to jakiś taki ten nowoczesny polot. Ja jestem wychowankiem lat dziewięćdziesiątych, więc to zdecydowanie jest bardziej klasyczny rysunek, to jest, to jest dorosły rysunek, tu, tu nie ma takiego B S-u, wiecie, który próbuje oszukać czytelnika. To jest, tu, tu jest czyst, czysta profeska w tym. Ja może wtedy jeszcze, może do dzisiaj trochę gdzieś to mi ucieka, ale, ale, ale naprawdę to zupełnie nie ma się do czego przyczepić. I jedyne, co, co czasami wolę, to, to, to więcej polotu takiego, więcej trochę takiego, takiej nowości, ale aż, aż mi słabo te słowa przechodzą przez gardło, bo wiem, jak znakomitym artystą tutaj prezentuje się Barreto i, i to aż głupio narzekać na cokolwiek przy takich fajnych rysunkach. Oprócz tego, że chciałoby się samemu tak rysować, to jest oczywiście mistrz. No, także Barreto jak Barreto, może tu sobie skipniemy, żeby nie robić też jakichś takich całkowitych spoilerów, jak ktoś tam nie wie, jak to się wszystko kończy. Tutaj taki epilogowy jeszcze numer z czasopisma Robin. No i co? Tom Grummett, Pencils, Ray Chrising Inks. Grummett jak Grummett, nie zawodzi, um, ciśnie po swojemu, bardzo fajny vibe. Trudno gdzieś tam o jakieś wielkie zmiany czy wielkie rewolucje u Grummetta, ale bardzo fajny penciler. O, tutaj też jest taka ciekawa rzecz, która zwróciła moją uwagę, moim zdaniem ciekawa, że o, zobaczcie, też tutaj trochę tego jest pędzel, tego pędzelka, tego trzaskania tym, tą szczoteczką do zębów z tuszem, czy co to tam było, żeby oddać starość nie tylko tego budynku, ale też taką trochę, wiecie, ogólny vibe zniszczenia, który zieje z tego rysunku, więc to jest taki fajny trik, który tutaj też z tego można wyciągnąć. I szczerze mówiąc, na początku myślałem, że może Grummett czy ten Chris Singh trochę się pospieszył i wszystko zamazał i nie chciało mu się czyścić tego nieba, ale tu widzę, że nawet specjalnie dał taki Um, taki, tak, takie coś podobnego na tym drugim obrazku, co wskazywałoby na to, że zabieg ten jest zamierzony jako całość i moim zdaniem to dobrze działa. Widzicie, czasami takie proste zabiegi gdzieś my podświadomie to odczytujemy jako brud, jako coś takiego, co, co nie powinno tu być, aż chce się przetrzeć stronę, czy, czy na pewno to ma tak być. Ale to dlatego, że ta cała rezydencja jest opuszczona i moim zdaniem jest to świetny trik. Dobra, słuchajcie, nie będziemy się tu już rozwodzić nad tym. Całość nie ma żadnych ekstrasów, poprzednie tomy niekiedy to miały. Ja tu też za dużo się już nie rozwodzę, bo powiedzieliśmy sobie dużo o tych rysownikach poprzednim razem. Myślę, że na wyróżnienie zasługuje właśnie ten Ron Wagner w tym niesamowitym tuszu McCaina i też na fajną taką honorable mention ten nietypowy, nietypowe takie małe zaskoczenie w porównaniu tego, w, jeśli chodzi o ten Justice League Task Force, gdzie mamy przynajmniej coś ciekawego, coś nieco z czapy, czego normalnie na stronach Batmana nie widzimy. Reszta to jest, myślę, takie regular fare, ale jak najbardziej fajny fare, który kontynuuje całą tą sagę KnightQuest w fajny sposób. Dobra, słuchajcie, to tyle na tyle. Potem sobie zakończymy jeszcze na którejś z następnych nawijek o KnightSend, który kończy moje tomy z Batmanem. Wiem, że potem było jeszcze Detroika i coś tam jeszcze, i Prodigal chyba, ale ja tak naprawdę ich już nie zaliczam do tej sagi KnightSend, bo one były raz, że ich nie było w T M Semic chyba, a dwa, że one już gdzieś tam w ogóle umykają, a trzy, one chyba nie były planowo gdzieś tam zawarte w tym. To były już chyba takie późniejsze sagi i dopiero potem je gdzieś tam jeszcze wpleciono w tę sagę KnightSend. Natomiast saga, sama saga KnightSend, ona się, z tego co pamiętam, oryginalnie przynajmniej takie mam wyryte w pamięci, ona się kończyła na tych double size'owych issues, które potem przyszły, które też były przedrukowane w T M Semic i potem było już spoko. I wszystkie potem następne sagi to się po prostu osobno nazywały. I tyle. A dopiero potem po latach je gdzieś tam złączono i przypisano do tego KnightSendu. Ale możecie mnie poprawić, jeśli tak nie było, bo też jakimś mega specem do, od tego nie jestem. No i e, tylko powiem Wam tak, mówię co wiem i jak chcecie stuprocentową precyzję, jak chcemy gdzieś takie właśnie analizy, słuchajcie, dogłębne tego historyczne, co było, e, to nie tutaj. Ten kanał ma zachęcić Was do spojrzenia na te komiksy jakimś takim świeżym okiem. Wiecie, trochę czasami warto sobie coś takiego obejrzeć, żeby ja to, ja to mam z innymi twórcami tak samo, żeby, żeby wzbudzić ponownie swój entuzjazm. I jeśli u kogoś te moje nawijki ten entuzjazm jakoś tam ponownie wzbudzają i, i macie ochotę od razu sięgnąć po ten komiks, przewertować go sobie, przypomnieć, no to już cel takiej nawijki jest jak dla mnie jak najbardziej spełniony. Okej, słuchajcie, bez zbytniego ględzenia zamykamy temat. Dzięki wielkie za oglądanie, za wszystkie wasze suby, komentarze, lajki. Trzymajcie się, do następnej nawijki.